Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Paul Masterclass Football. Po długiej nieobecności spowodowanej w zasadzie lenistwem, jeszcze raz witam wszystkich serdecznie. Ostatni odcinek, który nagrywałem, był w grudniu. Dokładnie ostatniego grudnia, 31. Szmat czasu, 2 miesiące temu. Ale wracam z kolejnymi odcinkami, bardzo, bardzo ciekawymi. A więc zaczynamy. Minąłem, ma bardzo duży rozmiar, a więc 3 minuty. Mamy wczytywany profil. W ostatnim odcinku, który nagrywałem, to był piąty odcinek. Był wtedy rok 2465, to był 438 rozegrany sezon. No tutaj już będzie bodajże sezon 450 chyba 7, jak się nie mylę, ale musiałem to sprawdzić. Na pewno będzie to w opisie filmu. Także wtedy bodajże miałem rozegranych chyba jeden sezon czy dwa z Podbeskidziem, a więc zdobyłem tylko jeden tytuł mistrzowski. No tutaj jak widzicie prowadzę Podbeskidzie wciąż i Islandię. No tutaj z Islandią jest nie za bardzo ciekawie i najprawdopodobniej się nie zakwalifikuje. Sami widzicie, pozycja no bardzo słaba, trzecia, znaczy nie wiem czy słaba, bo tutaj piłkarze no mam takich jakich mam. Wejdziemy w profil piłkarzy, no nie są to co jakieś tutaj mam. No sami widzicie, wyniki niezbyt dobre, wygrywam tylko z Azerbejdżanem czy Estonią, przegrałem z Holandią, Szwajcarią, także no status zarządu, stabilność posady, jak sami widzicie, jest bardzo niepewna i tutaj raczej się pożegnam. Rozczarowany jest Islandzki Związek Piłki Nożnej moją grą, no niestety no. Takimi graczami nie za bardzo można cokolwiek zwojować w Europie. Ale wcześniej udało mi się zakwalifikować do Mistrzostw Europy. Barażem Mistrzostw Europy Serbia, Grecja, Mistrzostw Europy, no tutaj to był blamaż. Sami widzicie. Także nie ma co tutaj komentować.
Także dogranie jeszcze kilku meczy i no i pożegnanie się z stacją Islandii. A więc ten temat zamykam i przechodzę do statusu gry. Jak to teraz się prezentuje. Widzicie, tutaj mam zapisy 375 dni i tak dalej. Także wszystko widać. Teraz przejdziemy do profilu. Jak widzicie, mam już rozegranych 20, więcej niż 21 sezonów, bo tam jeden sezon mi nie siadł. Nie wygrałem. Także tutaj mam wygranych już 20 sezonów, 36 pucharów. No i sami widzicie, 384 mistrzostwa ligi, puchary. No jeszcze, jak dobrze pójdzie, to może i 900 pucharów będę mieć. No i tutaj sami widzicie, że już mam rozegranych 21 922 spotkania. Zbliżam się już do 22 tysięcy. Także piękny rekord. I nadal czekam na potwierdzenie z Guinnessa. Także chyba sobie jeszcze trochę poczekam, zanim moje dowody będą potwierdzone. Także wierzę, że ten rekord wróci do Polski i że będę nowym rekordzistą. Także tradycyjnie zachęcam do subskrypcji, polubień, udostępniania gdzie się da. No tutaj, jak sami widzicie, już mówiłem. Wygrana. Przejdziemy do trybu Podbeskidzia. Kalendarz. Jak to tam ta liga wygląda. No tu mam dominację. Raz mi się udało przegrać z Sosnowcem. Przegrałem mistrzostwo, ale to tam nie można ciągle wygrywać. Tutaj mamy Super Puchar Europy z Bayernem wygrany. Super Puchar z finał tego. No a tutaj mamy wygraną Ligę Mistrzów. Puchar Mistrzów oczywiście poprzednie. To są screeny, tam dodawałem na swoim Twitterze. Te screen tutaj właśnie z tego, jak tu wygrywałem, także takie wizualne potwierdzenie, bardziej wideo dotyczące tego.
Składy też już wam pokazywałem, mój nowy nabytek Federico Gualandris, włoski snajper za 90 milionów. World class players. Także jest, no, oczywiście troszkę do tyłu sobie pojechałem, bo to wiadomo, no ale przy tutaj dźwigni finansowej, no to jest w miarę dobrze, także no tutaj troszkę troszkę to idzie, także zaczynamy. To będzie taki krótki film na pół godziny. Następny odcinek pewnie dodam, jak już będę miał 22 tysiące, także zaczynamy. Islandia kończy zgrupowanie, co im tu ma powiedzieć, no w zasadzie no gracze zareagowali dość pozytywnie, no niestety raczej nie sądzę, abym wygrał z Holandią, także zobaczymy. Rok 2500, no fajnie, troszkę już tego jest. No, tutaj jak tu się prezentuje u mnie strategia, taktyka, niskie, tutaj ofensywny, zarząd klubu, klub, klas poprawny, globalna. Jeszcze to takie jest informacje dotyczące europejskich tych. Jak to się w Europie prezentuje ranking. No tutaj wiemy, to współczynnik ligowy, to tam kraju, jak to wiemy. No my tu mamy dwa zespoły, ligi, puchary. No Puchar Polski jest bardziej prestiżowy niż Puchar Anglii, także fajna rzecz. Lista klubów. Podbeskidzie poszło na pierwsze. Także ciekawie, ciekawie. RB Lipsk, Nicea, Barcelona, Ajax, Real. Także Podbeskidzie jest najpotężniejszym zespołem w Football Manager w tej edycji i w tym roku, w którym jestem. Także Tutaj mamy Sosnowiec, Zagłębie, Legia. Jeszcze tam nadjedzie jakiś polski, Wisła Kraków, Lechia. Także fajnie się to ogląda, no ale wszyscy wiemy, że w rzeczywistości nasza liga po prostu nie istnieje. Ale nie jestem do tego pewny. Już mogę być w innym klubie. Szczerze powiedziawszy, już wyczerpała się u mnie formuła po prostu. Już wszystko, co miałem osiągnąć w zespole z Podbeskidzia, osiągnąłem, także już myślę, że jeszcze tutaj ligę włoską sobie sprawdzimy, tak. Włochy. No tutaj mamy Torino, tutaj zielon to wiadomo, to już dopiero nie miałem wcześniej miałem kiedyś uruchomioną włoską ligę, ale wycofałem ją. Dopiero teraz postanowiłem ją ponownie, jak to powiem, wskrzesić i jak sami widzicie, Torino tutaj rządzi, Milan raz ten. Widzimy jeszcze ligę szwedzką, czyli potocznie nazwa Allsvenskan. Tutaj wiadomo, Gais, Hammarby, Helsingborg, Sirius, Francja tutaj, no tutaj jest totalna miazga, OGC Nicea ma totalną, no tutaj trochę tam PSG, ale tutaj Nicea to po prostu miażdży wszystkich jak popadnie. Francuską ligę też miałem wcześniej włączoną i wyłączoną, także teraz postanowiłem włączyć ją. No tutaj to Nicea rządzi po prostu, no. Grabowski, jak polska kadra, no to wygląda, no tak, jeszcze Liga Angielska. W Anglii takie ekipy mamy: Premier League English, Bournemouth, Millwall, Tottenham, Manchester. Jak to wygląda? Liverpoolu nie ma, Liverpool jest w Championship, Skybet, spadł, Relegation, spadł, także no Liverpool już w poprzednim sezonie był, no po prostu jest średniakiem, no co my tu dużo powiedzieć, no. No jest, i sami widzicie, to już upadek po prostu. Jak się prezentowała Liga Angielska w poprzednim sezonie? No tu wam powiem, że Manchester był bliski spadku. No. Bliski spadku był. Było, dla mnie jako kibica Manchesteru to byłoby coś, no Szok by był trochę, no ale wiadomo, to jest gra, no ale to tak w grze też dziwnie wygląda. No więc no to też już Manchester niestety klub taki, jak tu sztab pracy wygląda. Cardiff, zespoły, widzicie. Tam mam jeszcze ze Szwecji, ale nie mam włączonych, także mam włoską, angielską, Watford. No tutaj no naprawdę to jest brane pod uwagę mój skład i zobaczymy, no widzicie tutaj Zakrzewski, mój podstawowy zawodnik. No to jest junior, widzicie, z juniorki, bo on był wychowanek na klasę światową, wyprowadziłem go. Kolejny zawodnik, którego wyprowadziłem na klasę światową, to jest Letniowski, kolejny mój wychowanek z Podbeskidzia. Jeszcze tutaj kilku było zawodnik o Thibaut Dubus, jak to się tam wymawia. Też wychowanek, też chyba klasa światowa. No nie, tutaj nic nie ma. Tinginia, mój ulubiony zawodnik, klasa światowa. Kupione za 9,5 miliona. Nikola Radoslajewicz, znakomity defensywny pomocnik. Opanowanie, pracowitość na poziomie klasy światowej, wytrzymałość, szybkość. No tutaj z odbiorem troszkę kiepsko, bo to u defensywnego odbiór to jest no, rzecz święta. Lukas Leguaiza to jest zawodnik, którego ściągnąłem za 12 milionów. No i tutaj tacy zawodniki jak Brian Lopez. Akurat za darmo go chyciłem szybko, bo się nim interesował, także no mam najlepszy zespół. Islandia, spadek, nie spadek, awans, chyba awans, awansowała, czegoś na 62, to tam 62, także jesteśmy na gorsi od Iraku, no ale tu jest, tu tak jak mówiłem, tu tam mnie zwolnią raczej, bo jak to mówią, nie wyrabia się, czy nie wyrabiam i no niestety, ale tu już raczej już no widzi, że już mój wiek już jest zbyt stary, nic nie osiągam z kadrami, także no.
No tutaj. Tutaj jeszcze Telesio Henrique, też bardzo dobry zawodnik. Zbudowałem naprawdę fantastyczną maszynę do wygrywania. Banalnie prosta, no. Tutaj już mamy, jesteśmy w dniu meczu. Forma beznadziejna, moja wysoka. Edilson też bardzo dobry gracz. I zaczynamy. Tutaj asystentowi zawsze powierzam rozmowę, także on tutaj jest odpowiednią osobą do udzielania takich rzeczy. I już kontuzja. No. Pierwsze minuty meczu już kontuzję mamy. Tutaj też dwaj zawodnicy, Pardomo i Di Giuli, mają już coś nie tak z kondycją. Ljubicic łapie piłkę. Gram systemem 4-4-2 ofensywnie. Także Letniowski i Supek. Radoslajewicz do Dilsona. Dilson rozgląda się, gdzie tu podać. Do Habusa, Habusy. Zbliżamy się do końca pierwszej połowy i mamy wynik bezbramkowy. Karny jest, rzut karny. Kto tu będzie ten? Robert Habus będzie wykonywać. 1-0.
Rybus rozgląda się z powrotem do swojego bramkarza, on do Klimczaka. De Giuli do bramkarza, bramkarz do Trabelsiego, Dubus, Habus 2-0, nie ma, zmarnowana okazja na gola. Dobra, koniec pierwszej połowy. No tutaj w zasadzie chyba trochę więcej ich stać. No tutaj widzę, że już ma zawodnik ten, muszę go dać. Palumbo. Nie mogę dokonać kolejny. Przecież nie, tutaj Dejanowicz, nowy nabytek wpuścimy. Obym jakiejś żadnej kontuzji nie złapał, bo będę grać w dziesiątkę. Żadnej zmiany nie mam już. Ale jak na taki zespół to powinienem już prowadzić z 3-0 co najmniej. A chyba teraz będzie 2-0. Nie. Może teraz będzie jakaś okazja na gola. No, słabo to wygląda. No, skuteczność dzisiaj jest dość słaba, naprawdę. Jeden gol jak na razie. Tu już powinno być co najmniej 3-0. No i strzelamy na 2-0. Mój nowy nabytek za 90 milionów euro strzela debiutanckiego gola. O, było blisko, mogą stracić gola, bramkarz miał problemy.
Tabela, tabela. Jak tu tabela, wskakujemy na pierwsze, ale Legia ma zaległy. No i to było na tyle, chociaż no mecz no, do zaliczenia, do wygrania i tyle. No. Chociaż skuteczność mogłaby być lepsza. O, 2 miesiące w plecy, no. No. Trudno. No moi drodzy, to by było na tyle. To taki krótki odcinek. Następne będą troszkę dłuższe. To tak w ramach przypomnienia ten odcinek tutaj wam przedstawiłem, żeby się przypomnieć. Następne odcinki będą dłuższe. Pokazywałem mój profil, ogólne sprawy. Mamy już 21 923, czyli tam jeden mecz więcej, czyli coraz bliżej do 22 tysięcy. Także subskrybować, udostępniać, oceniać. Następne odcinki będą dłuższe. Nie wiem, czy będę jeszcze w Podbeskidziu, może będę już w innym zespole francuskim, może to być Torino, bo tam chciałbym, albo w Milanie. Troszkę.